Cześć, jestem Roman. Oglądasz kolejne nagranie serii piątki z, z Wordem zaawansowanym. Dziś zamierzam pokazać, jak można skorzystać z zakładki Deweloper. Tydzień temu powiedziałem, pokazałem, jak taką zakładkę dodać. Jeżeli nie oglądałeś poprzedniego nagrania, to ja tylko przypomnę. Spójrz, zakładka Deweloper standardowo nie jest pokazana w każdego użytkownika. Trzeba ją sobie dodać. Jak ją można dodać? Prawa myszka na dowolny z istniejących zakładek, dostosuj wstążkę i tu na dostosowaniu wstążki po prawej stronie trzeba zrobić taki ptaszek Developer i zastosować przez OK. Ta zakładka już się pojawia. A teraz jak można z tej zakładki skorzystać? Moim celem jest pokazanie, jak na przykład można skorzystać z formantu i do czego służą. Dzisiejsze nagranie będzie nieco dłuższe niż standardowo, dlatego że troszeczkę więcej miałbym zaprezentować. Celem końcowym na przykład jest zrobienie takiego formularza, ocena satysfakcji klienta, ocena szkolenia na przykład. I chciałbym, by klient, który będzie wypełniał taki formularz, na przykład bezpośrednio w Wordzie, mógł w odpowiednich miejscach kliknąć, zapisać dane swoje, wybrać datę szkolenia, z listy rozwijanej imię, nazwisko prowadzącego, może ptaszkami zaznaczyć niektóre elementy. W tym celu e, co mam zrobić? E, na przykład obok tekstu imię, nazwisko uczestnika chciałbym, by użytkownik, który będzie wypełniał, e, mógł sobie kliknąć i napisać konkretny tekst, swoje imię, nazwisko. Dlatego zaznaczam ten tekst, który tak naprawdę nie musiałem tutaj pisać, on jest taką sobie podpowiedzią klientowi, który będzie pracował z tym dokumentem. Zaznaczam i dalej w zakładki Developer mogę użyć sobie formanta o nazwie format zawartości, tekst sformatowany. Klikam i teraz pojawiło się takie obramowanie, w którym później osoba, która będzie wypełniała, będzie w stanie wpisać odpowiednie imię i nazwisko swoje. Gdyby była potrzeba, można byłoby sobie wejść do właściwości i na przykład powiedzieć, że kolor tego obramowania, tego tekstu, tego bloku będzie na przykład taki czerwony. To nie znaczy, że tekst będzie czerwony. Tekst nadal jest czarny i jeżeli będę pisał później, czy użytkownik będzie pisał później swoje imię, nazwisko, to to imię, nazwisko nie będzie po czerwono, no, czerwonym tekstem pokazane, ale jednak będzie takie czerwone obramowanie, jeżeli najechać myszką, będzie tak na czerwono jakby podświetlone. Kolejna rzecz, data szkolenia. W tym miejscu chciałbym, by użytkownik był w stanie wybrać datę tego szkolenia. Nie pisał ręcznie, by nie popełnić jakiegoś błędu, tylko by można było zrobić to z listy rozwijanej, z takiego kalendarza. No to wystarczy tu sobie to zaznaczyć i użyć formanta o nazwie Selector Date. Selector Date, bardzo proszę, już masz listę rozwijaną z kalendarzem, na przykład data dzisiejsza. Jeżeli tego za mało, to możesz ponownie wejść sobie do właściwości i na przykład powiedzieć, niech ta data będzie w takiej formie, w takiej formacie zapisana, czyli drugi, długi format i na przykład OK.
Dalej będzie piątek ósmego sierpnia, może to będzie dopiero za tydzień, osiemnastego sierpnia, poniedziałek. Prowadzący szkolenie. Tutaj chciałbym, by była lista rozwijana, na przykład Roman Maczuga prowadzący i wirtualny Jan Kowalski. Zaznaczam ten tekst, robię sobie na przykład formant zawartości pola kombi. Na razie lista rozwijana jest pusta, ale jeżeli wejdę teraz do tych właściwości, to będę w stanie tutaj w dolnej części tego okienka e, usunąć element, który już istnieje, a dodać elementy, które są potrzebne. I na przykład element potrzebny pierwszy to Roman Maczuga jako e, użytkownik pierwszy. Przepraszam za literówkę, już poprawiam. Pierwszy prowadzący, drugi prowadzący, no to jeszcze jeden, na przykład Jan Kowalski. Ok, i teraz można to zaakceptować. I teraz z tej listy rozwijanej już jestem w stanie, czy w stanie ten, kto będzie wypełniać, wybrać odpowiednią osobę. No i na samo e, zakończenie na przykład tego nagrania jeszcze pozwolę sobie e, pokazać, jak można zrobić taką listę, na przykład, nawet nie listę, checklistę. Jeżeli ktoś miałby obok szkolenia, powinno być dłuższe, ptaszkiem zaznaczyć ten wybór, prowadzący powinien być lepiej ubrany, szkolenie powinno być wyjazdowe, coś tego rodzaju. Wystarczy ustawić się w tym miejscu i z formantów wybrać no, taki ptaszek, formant zawartości. Jeden, drugi, może trzeci. Wtedy osoba, która będzie wypełniała, będzie w stanie zarówno zaznaczyć, jak i odznaczyć. To tyle, tyle byłoby na dziś. Jeżeli zainteresowałem, jeżeli chcesz zobaczyć kolejne ciekawostki, a również kontynuację tego tematu, zapraszam do zaobserwowania i wtedy za tydzień zobaczymy się w kolejnym nagraniu w piątkach z Wordem zaawansowanym. Na dziś to tyle. Cześć i do zobaczenia za tydzień.